<laughs> Ej, to, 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 jeszcze to F F, nie?
Pa, w sensie to, pa.
Dobra, to bierz czym tam grasz i ten. Hajer.
Hajer to górnik po śląsku.
<laughs> To gram Hajerem. Hajer. N- Nie, nie graj żadną bielsko-białą, ty kurwa, graj czymś silnym.
Ej, to są ci. Jakieś te.
O kurwa, jakie fajne stroje.
Te białe weź. O kurwa.
Zarządzanie.
O kurwa.
A. <laughs> No co ja mam, co ja mam powiedzieć?
O kurwa. O, osiemdziesiąt dwa przyspieszenie. osiemdziesiąt dwa przy... Łe, szybcy.
Fajnie. Już się cieszę. Malajka, Ayman.
My life be life.
Jaman. Jaman.
Uuu, a.
<laughs> Kurwa, oni są strasznie wolni, gdyby byli chociaż szybcy.
E, u mnie nie ma źle. To są kurwa Indianie, no to wiesz.
<laughs>
No serio, mówię ci.
To nie są Indianie.
Kaizer Chiefs. Nie wiem, co to znaczy, ale... Mam Parkera.
Super.
Wiem, to się cieszę. No i chuj, kogo ja mam jeszcze tu?
Nie wiem, kurwa.
E, nie mam bidy.
Przegram to.
O kurwa, przyspieszenie dziewięć. O kurwa.
Ja tego biorę.
Jeb, dobry. Ty, sześćdziesiąt siedem ma, ale ma dwadzieścia osiem lat. Dobra, to nie odpadł. Myślałem, że jest młodszy.
Kurwa!
<laughs> Ja nawet nie zmieniałem nic.
Ej! Uuu, strzały mają dobre. Dobra. Nie jest, nie będzie tragicznie chyba.
U mnie nie właśnie.
<clears throat> Dobra.
Jeden ma dobre strzały, a ty... Malajka. O, a.
<laughs>
My life be life.
My life be life.
Jeb. Nie, Boże, co to się dzieje?
A pa jaki duży ten murzyn mój. No wy, weź tą piłkę ktoś przejmij, no.
Uh! Kurwa, ale żal motherfucker. Ale wielkolud.
No.
O.
Ale chujowy jest, co z tego.
Ale wielkolud. Że wielkolud strzeli gola.
A może nie? O kurwa.
O, jaki makalele, czy jak mu tam kurwa ten bramkarz.
Z... Z... Ale nie, taki duży nie będzie strzelał. Taki będzie. Ale jami. Ale jami, jami.
Wielkoludy, kurwa.
<laughs> Ty, chyba go kupię w trybie kariery. <laughs>
<laughs> Pa.
Aliami.
Czabalala.
Szabalala. Ej, on... Szabalala? Czy on nie grał w Lechu, czy kurwa gdzieś?
No chyba tak, nie wiem.
Kurwo.
Jest!
Le... Co? Lecholoniane.
Lol, no to są Indianinie.
Leć...
Myślałem, że spalony będzie, ale... Ka- Kaizer Chiefs.
Mam triki?
Skąd oni są, kurwa, z Ameryka?
Nie wiem skąd są.
No ja sobie sprawdzę na internetach.
No!
On jest szybki, on ma przyspieszenie dziewięćdziesiąt, ten, co właśnie piłkę wybił.
Kurwa, nie miałeś być tak szybko.
Czujesz to? dziewięćdziesiąt!
Kurwa, nie, nie, niepotrzebnie się bawię.
Parker. Jest!
Kurwa. Dobra, dobra, muszę się wziąć w garść.
Musisz.
Nie. No!
A, nie ma trików. <laughs>
Dobra. Boom! No kurwa!
Co on zrobił?
Dlaczego wychodziłeś?
Nie wiem, sam mi wyszedł. Ja się no mówiłem, co on mi robi, ty. Pa, jaki niski, kurwa, ale jaki zgrabny.
Zakochałeś się?
Od pierwszego, od pierwszego strzału.
Kurwa! Od pierwszego włożenia.
O kurwa, no. Piękne podanie.
Ja pierdolę. Ciapaty, kurwa, Rumuny.
To po chuj takich wybrałeś ciapatych, kurwa, hajerów.
<laughs> Ciap, ciapaty hajery.
<laughs> Nie, haj, hajer to jest przodowy. Nie wiem, kurwa, nie pamiętam jak to było.
Hajer. Hajer, ja? Hajer.
Parker. O! O!
A, cię tam zrobiłem.
Wow, ty kurwa, musisz być ten.
Kurwa.
Jeb! A on jest chyba prawonożny, o ile się nie mylę.
Jo, dobry bramka. O, wracaj tam.
Czabalala. No on był w tym, on był w Lechu.
No.
Pamiętam. Grałem nim. Znaczy w FIFA dziesięć, jak jeszcze na Xboxa grałem u kuzynów.
No i widzisz, gdzie skończył, kurwa? Kurwa, trochę się cofnął, ale spoko. Kurwa, no cofnął się, kurwa!
<laughs>
Nie mogę z... Kurwa.
A, ten Parker.
Parkinson.
Ja pierdolę.
Pięknie podał.
Ja pierdolę.
Trochę wolnego miejsca.
Czabalalala. O kurwa.
He.
Się minęli. Jak pizdochłony. Kurwa, jakie ja wymyślam słówka, ja pierdolę. A ja się zastanawiam, kurwa, czy ja nie powinienem być w szpitalu psychiatrycznym?
Kurwa. Hm, ja powinieneś.
Świetnie, w pole karne.
Jest.
E!
<laughs> Nie wiem, co tam się wydarzyło.
<coughs>
Aha.
Chyba cię, chyba cię pokonam. Ale nie wiem, no to futbol, to je nie wiadomo, co się dzieje.
No. No!
Dobry, ryzykowny odbiór.
Ja nie mogę!
Czeka na nadbiegających kolegów. Świetne. Ma teraz szansę.
O!
Jak to zjebałem?
Nos wykryć, będzie szansa.
Nie!
Będzie strzelał.
Jest.
Jeb ten...
Dobrze, dobrze, że strzelasz w sam środek bramki, spoko. To mi pasuje.
I będzie rzut rożny.
Kurwa, miało być tak pięknie.
Ten, kurwa, najsłabszy temat.
Szansa poza głową. I mamy gola, proszę państwa. Jak go pozostawić?
Formacja mi odpowiada.
Główkować potrafi.
Ja nie zmieniałem nawet.
A ja właśnie zmieniłem na swoją.
A, no to zjebałeś. Ja w takich klubikach to nie zmieniam, bo... Bo nigdy nie wiadomo, co z tego będzie.
Się, że a jednak przejął. Czy to jest szansa?
Jest!
Bumbuhamban. Bumajt. Bu, bu, kuku.
Buchumaid. Buchumaj. Buchumad.
Dobra, graj.
Nie, oglądam powtórkę.
A, pierdolę, strzelił, kurwa, bramkę.
Jeb, zajebał.
Ślizg? O, po chuju. Po chuju fest.
Szansa. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No niestety rywale przerwali.
O, fucking.
Tak! Wyczytałem twoje ruchy.
No powinieneś się cieszyć, a nie przeklinać.
To strzeliłem ci gola i się cieszę, że tylko dwa.
W ostatniej chwili, ale...
<laughs> Dobrze, że to dodałeś.
Ewentualnie trzy.
Ależ to było groźne, ale obrońca na posterunku. Arbiter nie przerwał gry.
Kurwa. E!
Ale to spierdoliłem.
No udało się przejąć.
Taka spierdolinka.
Piłka wyszła poza pole gry. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu.
Muszę grać podaniami.
Musisz. A nie, kurwa, robić te... O nie. No kurwa, czemu nikt do niego nie idzie?
Ja pierdolę!
Był zmęczony ten Arabus. Kunę, mam kunę na bramce.
No.
O, kurwa.
He.
Kurwa, no nawet nie potrafię podać.
Potrafię, tylko ty nie potrafisz.
Mhm.
Skutecznie dograł do kolegi. Dobre zagranie.
Słucham? Co zrobiłem?
O ja pierdolę!
Tak, tak.
Czambalambę.
Co?
Szalalala.
No to jakaś, ale ona jest mniejsza.
Widziałeś to, co on teraz zrobił?
Tak, widziałem.
Ten czambolale? Czy jak mu kurwa tam...
Atakuje wślizgiem.
No proszę cię.
Zajebi.
W ostatniej chwili przejęli.
<laughs> Jebane.
Rzeczywiście dobra.
Obrońca, kurwa.
Czy to wyko... Dobra okazja! Chciał wpisać się na listę strzelców, ale
Jeb.
Hmm.
mógł się bardziej postarać. Ta sytuacja była trudniejsza niż przy pierwszej strzelonej bramce.
Za co?
Nie wiem.
Buchumajl. On strzelił, nie?
Buchu Mail.
Poczekał i teraz mu pokazał
Nie, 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 to był inny chyba.
No, podobne to nazwiska wszędzie.
żółty kartonik.
No, to ciapatę tutaj. Wiesz.
Ciapatę tam.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
Ale fajne ma mają stroje ci twoi.
O Boże. Podobałem ci się? Bo mi tak średnio najeża.
No, takie, takie, takie paskowate.
No i przejęli w ostatniej chwili. No, broni!
Jeb! Jeb!
Wchodzi w pole.
O Boże.
Je. No kurwa!
Sędzia kończy połowę.
Gdzie strzelił gola teraz?
Jasne.
Tą obroną to oni daleko nie zajdą. Nie mają chyba.
To, ten jest Buchu Might, a tamten był Buchu Mail.
Aha.
<laughs> Buchu Mail.
<laughs> Graj.
<laughs>
Graj.
Gram.
Rozpoczęła się druga połowa meczu.
A teraz przejdę do super defensywy.
Spierdalaj.
<laughs>
Czy to wykorzysta?
Aaaa! Fucking.
Parker. Peter Parker.
What? A ja mam, a ja mam Spidermana w zespole.
Peter Parker, kurwa. <laughs> To się nie liczy, nie?
Co się nie liczy, że mam Spidermana w zespole?
Ja mam Spidermana.
Nie.
Parker.
Masz Petera Parkera, ja mam Spidermana.
<laughs> No to kurwa, to jedno i to samo.
Uderza!
Nie, to nie to samo.
Co za... Co za...
Strzał obroniony.
Co za kurwa?
Chociaż to na pewno jest niespodzianka.
No wracaj się tam, Czabalala.
Będzie rzut rożny.
Znaczy, Al Alchemist.
Jak on miał ten? O, ten najsłabszy, ten najsłabszy. O nie, co ja zrobiłem?
Tarzan.
Kurwości.
Ja pierdolę.
Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego. Piłkę zdobyła drużyna.
Co za debile.
No. Wyjazd!
Obronił? Niesamowite. <laughs>
No kur...
O kurwa. Dawaj, jesteś szybszy. Dobrze.
Masilela.
Masilela, kurwa, jakie... O nie.
No!
Po przejęciu jest szansa na szybki atak.
A!
A.
No brawo.
No, przy takim
Myśl, kurwa, nie mógł wystawić nogi, żeby to sklepnąć, sklepać, kurwa.
O kurwa mać, do kogo pedale, pedalona. Z pedalona, pedolinko.
Jest.
Podanie gol.
Jest okazja i nie trafia.
O matko.
Musi być rozczarowany.
To nie jest Mata, czy tam Franki, czy kurwa.
Dostał piłkę prosto na nogę. Za moment bramka grę.
Sandal? Mam sandała w zespole.
<laughs> Fajnie.
Z tego podania może być bramka.
O Boże.
Masilela.
Chujowy ten mecz.
Ty jesteś chujowy, mi się podoba. <laughs> O nie. Wow. Matko. O, o.
Ładna.
Spalony.
Co? Nie!
Man.
Dobra, wiem przecież.
Zdążył w ostatniej chwili.
Jep.
Czy
Raz po ziemi, kurwa.
ryzykował, ale pewnie odebrał.
No, katastrofa.
Ślizg.
Jep.
Takie zagrania często kończą
O.
Kurwa, nie potrafię podać.
się utratą piłki.
Ty nie potrafisz podać, nie kłam.
Bardzo dobre podanie.
O.
Czy to
O kurwa.
Oddaje strzał.
Jest!
Jep! Ale bombowo strzał.
Bramka, proszę Państwa.
Ej, nie mogę przegrać.
Nie poddają się już, tylko dzieli ich od remisu.
Będzie śmiech na sali.
Ten gol oznacza, że
Jest!
Mógł tam dupę wystawić, kurwa, czy coś.
wracają do gry. No, minął obrońcę znakomicie.
Jep, myślałem, że ten drugi podejdzie.
Tę można skomentować, jak mawiała moja babcia, co za dużo, to i świnia nie zeżre.
No, kurwa, dałeś super defensywny, czy kurwa.
Co za dużo, to i świnia nie zeżre. Nie dałem super defensywnego, gram cały czas na super ofensywie.
Ja cały czas gram na nieofensywie. Żadnej.
Kurwa, musiał się tak...
Masilela.
Musilele. <laughs> Arabski rasiak.
<laughs>
O, udało mu się ładnie.
Kurwa.
Mogą wspólnie konstruować atak.
Spierdalaj!
Uderzenie. A
Jaka ciota!
Jo!
w powtórce widać jak na dłoni.
Ja!
Broni niepewnie, źle się ustawił.
Chcę to zobaczyć.
Ja nie będę już się nad nim znęcał. Dzisiaj właściwie trzeba go milczeć.
Brukarz bombardier. Tyle zawodów na pewno. Ej, dobre, dobrą tą miałem staminkę. Tylko ten Rusikę, czy jak mu tam kurwa, trzeba go wypierdolić.
Dobra, skończyły się, kurwa, skończyła się zabawa, wrzucam Konana.
<laughs> Kogo wrzucasz?
Konana.
Masz Konana w zespole?
Mam.
Obaj trenerzy zdecydowali na boisko rezerwowych gwiazd.
Konan!
Dobra, jeszcze tylko dwa gole.
Jest, kurwa.
No tylko ja teraz dałem na super e, ofensywny, także wiesz.
Ryzykowna, ale mają szansę na kontratak.
Zambalala. O fuck.
Niebezpieczeństwo sygnałem.
Ej, tak nie powinno być.
A tam.
Znakomity przechwyt.
Płaczesz.
Że on se łapie, kurwa. To podanie według mnie było. Można się kłócić.
<laughs>
Jaki wyjazd?
Ewidentnie spalił.
Co? Matko boska, ty. Podasz do góry, wiem o tym. Albo na dół. Wiedziałem.
Wiem, że wiedziałeś, wiem. Kurwa, no oni mają
To, to
Ostrość umysłu.
moc podań, kurwa.
wiedziałem też.
Będą kontratakować. Może zagrać do środka, do swojego partnera.
Ja pierdolę.
Czy to wykorzysta? Szansa!
Jaki chuj pierdolony!
<laughs>
Myślę, Włodek, że jakby zszedł z boiska, niczego by to nie zmieniło.
Ale chujowy ten mecz jest, kurwa.
Co światło bramki to wpada.
Ja mi się podoba.
Wiecie Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie.
Mhm. Ja pierdolę, nawet nie potrafi kurwa przyjąć pierdolony.
Ślizgiem chce przerwać akcję.
No fuck, zajebiste.
Masz.
Precyzyjne podanie. Uderzenie w stronę bramki.
Jeb! Nie obroniłby tego.
No, pewnie, żeby nie obronił.
<laughs> On by mógł być brukarzem.
O!
O!
Czy to zdecydował się na strzał?
Nie wiem, dobry bramkarz.
Jezu. Ta, dobry bramkarz, ja strzelam jak kurwa cioty.
Znowu. Dobra główka.
Hmm.
Takimi strzałami to nie pokonają.
On telefon mi przyszedł. Ej!
Bramkarz daje znak, aby ustawili się.
Ej, telefon mi się spierdolił.
Nie ma co marzyć nawet o...
<laughs>
Wygląda na to, że to bramka zespołu.
O kurwa! Guzik ten do blokowania mi się wypierdolił. Ja pierdolę, nie.
To moja szansa.
Spałem na telefonie, wiesz?
To moja szansa.
<laughs>
No, będzie gol.
Gol.
Nie!
Nie ma.
Złapał tej piłki.
O kurwa, telefon mi się zjebał.
Nie! Nie potrafię strzelić gola. Kurwa.
<laughs> O, zjebałem. Parker, kurwa, piło Parker.
No, zjebałem. Zjebałem. Kurwa, myli mi się...
Ach, zdawało się, że a jednak przejął.
Mylą mi się ci twoi z sędzią.
<laughs> Jak nie mylić z sędzią?
Piłka wciąż
Ciota. Chuj, nie gram więcej, kurwa, ciapatymi.
dobrze podał.
Kurwa, ała.
Strata.
Nie do niego.
Ależ piękne podanie. Czy to będzie strzelał?
Jezu.
Jeb!
Piłka wraca do gry.
<laughs> Ale masz farta dzisiaj.
No mam wielkiego, kurwa, farta, bo przegrywam pięć dwa.
No dobrze, że to nagrywasz, w sumie się cieszę.
No zajebiste, kurwa.
<laughs> Mi się podoba.
Eee, Czabalala.
Jeb, czambalela.
Aha.
<laughs> Czambalela.
Je no. No to jest kurwa, nie, pierdolę cię.